Siemanko, z tej strony Koliz na was w kolejnym odcinku serii Od Nędzy do Pieniędzy. I na samym początku chciałem was poprosić o zostawienie łapeczki w górę, no i oczywiście subskrypcji na kanale, no bo słuchajcie, to jest bardzo ważna kwestia, także prosiłbym was o to bardzo, bo jeżeli wbijemy, no słuchaj, to muszę niestety obniżyć próg. Muszę obniżyć próg, bo 80 tysięcy to my nie damy rady dobić, więc obniżam próg, słuchajcie, mamy aktualnie 72 tysiące. Także obniżam próg o 2000. 78 tysięcy do końca czerwca i słuchajcie, wydaję dla was piosenkę z teledyskiem. No niestety, słuchajcie, no nie mogę za bardzo obniżyć więcej, no bo to będzie też trochę niesprawiedliwe. Ale czym my dzisiaj będziemy się zajmować? Jak widzicie, przede mną jest BMW, te, które no niestety zapierdzieliliśmy, ale niestety nie możemy jeździć nim legalnie, no bo jest one ukradzione. Tak o, tablice te same, kolor te sam, wszystko się zgadza, dlatego cóż ja pomyślałem, że trzeba pojechać po prostu, znaczy pomyśleliśmy razem z Michałem. Wpadnijcie właśnie na kanał do Michała na poprzedni odcinek, bo tam też się troszkę działo, zamieszanie było. Ale słuchajcie, musimy podjechać do mojego takiego serdecznego kolegi mechanika, lakiernika też można powiedzieć, bo on z zawodu chyba jest lakiernikiem. No i on, słuchajcie, mi ten samochód przemaluje, czyli, no nie wiem jeszcze właśnie na jaki kolor, jeszcze z nim uzgodnię na miejscu, bo ja myślałem, żeby na przykład na biały, albo taki jakiś ciemny niebieski załóżmy, albo krwisty czerwony, taki ciemniejszy może też, bo bordowy bardziej. Kurde, to by wyglądało, co? Taki bordowy. Kurde, to by fajnie wyglądało. Ale biały, nie wiem czy nie najlepiej. Zaraz pogadamy z mechanikiem, on się troszeczkę na tym zna, on wie co do jakiego samochodu pasuje, więc myślę, że bez problemu nam tutaj doradzi. Ale powiem wam, że ten samochód jest naprawdę świetny. Świetnie się go prowadzi, pewnie się go prowadzi, wysoki, duży. To jest to, co tygryski lubią najbardziej, słuchajcie, moi drodzy, kochani widzowie. A co u was słychać, powiedzcie? Zaraz koniec roku. No to są jakieś jaja, zobaczcie. Dopiero co początek roku był szkolnego, już zaraz koniec, 2 miesiące wakacji. I tak przeleci szybko i tak, ale na razie nie ma co gadać o tym, że wakacje przelecą, tylko o tym, że właśnie będą. Dobra, czekajcie, gdzie tu się do niego skręcało? O, tutaj, o. Na działeczkę. Dobra, cyk, ciekawy, czy on w chałupie jest, bo... O, jest, ktoś tam się kręci. Dobra, ja zajadę tak tutaj. On w ogóle nie wie chyba, że ja... Nie, nie wie, że ja go ukradłem, bo tam wiadomo. Siema!
O, siemano, co tam potrzebujesz?
Siema Janusz, kupę lat, kurde, żeśmy się nie widzieli.
No trochę się nie widzieliśmy, blisko niby się mieszka, rzadko się odwiedza.
No ale to... <laughs> Ale no właśnie.
Jak to jest? Jak to jest w tym życiu, powiedz mi?
No ja nie wiem, tyle już czasu się zgadujemy, kurde, żeby tu piwko coś, a nie możemy, no.
A masz coś?
Ja nie mam!
Ile to wypić?
No to ile to roboty, słuchaj. Czekaj, wezmę, to nawet zimne.
Co tam masz?
A zobacz, piwo.
Piwo? A nie masz coś takiego, żeby tym piwkiem przepić to?
Czy jakby coś, co można piwkiem przepić?
Tak.
Słuchaj, no jak... A jako lubisz? Tako?
Weź przy tej Skodzie siedzę, jakoś smakowo moje kłaść to daj tam, byle jako.
No to masz, to trzymaj. Ty, ja to nie, bo jeszcze później muszę kierować, to ja to nie. Ale dla ciebie...
Chodź tam za ten żonka, żeby nie widziała.
No żeby nie widział, bo to gdzie to, kurde. Zobacz, że to...
Tu za traktor. A ty nie będziesz pił?
Ty, no ja to nie.
Dobra.
Bo jeszcze kierować trzeba, to nie. Ty sobie machnij i będę patrzył, czy nie idzie żonka.
Daj mi piwa.
O, trzymaj, trzymaj.
Dobra.
O, kurde, weszło, co?
O, dobre.
<laughs> Haha.
Teraz to możemy rozmawiać.
Janusz, kupę lat.
200 na raz, jo.
Pamiętasz, że razem żeśmy się uczyli, czy już zapomniałeś?
Jak to kiedy to było? To stare czasy, teraz to już jest inaczej. Inaczej jest.
Inaczej, pamiętasz, kurde, jak cię pani od matmy ganiała? No, bo nie...
A teraz co ona robi? Patrz.
A ty teraz, no.
Lakiernik, mechanik, akrobata.
No, a ona co? Zarabia, kurde, ile? Po 3000? <laughs>
No, po 3000. Powiem ci, że ja to za jedno pomalowanie biorę trójeczkę, no nie?
No wiedziesz, kurde, a co ja pamiętam, ona mówiła takie głupoty, że rowy kopać.
Oj, to jest weź.
Ale to widzisz, tak to jest.
A rowy kopać. Stawik mogę sobie co najwyżej wykopać za domem. Mam fajną działeczkę.
No.
Rybek napuścić. I jak ona będzie uczyć tych gamoniów, to ja tu se siądę.
A co?
Piwko se odpalę.
No pewnie.
Wędeczkę zarzucę.
I to jest życie, słuchaj, życie jak w Madrycie.
To jest życie, no nie?
A słuchaj, bo widzisz, troszkę mi się powodzi.
To jest.
Kupiłem nową X7, 5 litry, widzisz?
No. Ładna bardzo.
Jest 5.0, tak? To jest oznaczenie 5 litry?
No. Nie, to nie jest 5.0.
To nie 5.0, to 4 litry jakieś, co? Kurde, nie pamiętam, jakie tam wychodziły.
To jest ogólnie to jest chyba szóstka, a nie piątka.
A, to szóstkę?
No.
To piątkę.
Znaczy to nie jest ogólnie sześciolitrowy samochód, to wiesz, to tak to raczej mało możliwe, żeby to było, wiesz?
To piątka, panie, to piątka. Nie, no ja nie wiem, ja się nie znam. Ale kupiłem, bo mi się spodobał, to wiesz, ja tam nie patrzę też jak na jakiś silnik, po prostu mi się z wyglądu spodobał i kupiłem. Zobacz, 4 rory.
No ładno to. To tu a nie, nie atrapy.
Tylko... Nie, to nie atrapy, tylko mam pewien problem z tym samochodem. No chciałbym, tak jak ci gadałem przez telefon, go przemalować, bo mi się ten czarny nie podoba, no. Coś takiego innego, coś oryginalnego.
Ajajajajaj, powiem ci tak.
Co byś doradził? Jaki tu kolor?
Jaki kolorek cię interesuje? Ja ci zaraz powiem, jaki to są.
Dobra, to ci powiem tak.
To jest paleta.
Interesuje mnie tak. Biały, albo taki ciemny niebieski, granat taki. Albo taki czerwony, taki może bordowy trochę.
A taki niebieski mam fajny kolorek, taki będzie kurde
No.
fajny, ni za jaskrawy, ni za ciemny, no taki
Ale musi się błyszczeć, bo nie może być mat, nie?
sam raz. Albo czerwień mam taką w stylu Masseya Fergusona.
Ale błyszczy się?
No to, a chcesz matowe czy błyszczące, czy jakie chcesz?
Nie, błyszczące, błyszczące. Na błysk musi być.
To będzie błyszczące, to co, niebieski czy czerwony, bo to są takie, powiem ci, popularne teraz kolory. Niebieski powiem ci jeszcze bardziej, bo to się rozwija powoli i za parę lat to mi się zdaje, to będzie król.
Kurde, to jak byś mi doradził? Okiem fachowca.
No to jest taki, wiesz jakie kolory ma Lemken?
No wiem.
No to coś takiego.
Łocie grob, to będzie wyglądać jak na kaczych łapach.
Zajebiście! O tu jeszcze felgi ja bym zmienił.
Felgi zmienić?
Co, do tych samochodów jest parę takich do wyboru, powiem ci.
No ale to ciekawe, czy ładne, czy to brzydkie może.
Ja ci powiem tak, ja się zajmuję tym, ja ci zrobię to auto na cacy. Czyli co, kolorek niebieski.
Kurde, się
Lakierek czy obklejamy?
Nie, no słuchaj, no to nie wiem właśnie, czy przefarbować, nie, nie obklejamy, nie.
No wiesz co, bo obkleić można i wtedy po prostu sobie ściągniesz, kiedy ci nie będzie pasować, no nie?
Lakier. Nie, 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 to musi być polakierowane oryginał. Tylko to nie może być warstwa na warstwę, tylko...
Powiem ci, że dziwnie, bo teraz to ludzie, kurde, robią bardziej właśnie okleinę.
A nie, ja to nie, ja to wolę normalnie po staremu. Tylko słuchaj, najpierw musi być ten kolor, wiadomo, zaszlifowany, nie?
Oho, kurwa.
No nie może być kolor na kolor, no gdzie? No gdzież to? A, jeszcze mam takie, mam nadzieję, takie pytanie, czy te tablice da radę jakieś inne założyć, bo te to mi, powiem ci, że nie pasują za bardzo.
Dobra, to ogarniemy. Idziesz do urzędu, robisz przerejestrowanie i masz inne.
Nie, ale ja bym chciał, wiesz, takie dla jaj, nie? Sobie założyć jakieś inne.
Aha! Aj, ty jajcarz zawsze byłeś. Dobra, to zaraz zobaczymy, co się da tutaj zrobić.
<laughs> Jakieś, wiesz, dla jaj coś to, jakiś JP czy coś?
No, ja, dobra, jakie byś chciał blachy?
Jakiś JP? <laughs> Wiesz, ale jaja będą.
Czyli coś z JP.
Co?
Coś z JP.
No jakiś JP, jestem Polakiem, wiesz. <laughs>
Ogarniemy. Dobra, co ja ci tu mogę jeszcze doradzić? To felgi, coś dobierzemy oczywiście.
No. Felgi też trzeba, musowo. Tak jak gadaliśmy.
Teraz tak.
A środek te siedzenia to da radę jakoś inaczej opszyć?
Tak, zrobimy. Właśnie to ci miałem proponować. Ja nawet ci mogę powiedzieć, mój drogi kolego,
No.
że ja bym ci te boczki zrobił pod sufitkę i wszystko mogę ci zrobić na tyczkę inny kolorek jak chcesz.
Ty, no to jakbyś dał radę, to tak, a to ty to obszyjesz, tak?
Tak, ale powiem ci, że czerwone skóry, fajnie to wygląda.
No właśnie fajnie.
Jakie ja ci mogę skóry zaproponować takie, co są teraz modne?
Ale te skóry mi się strasznie podobają.
Pomarańcz może być fajny do tego samochodu.
Myślisz? Do niebieskiego.
Biały, no to taki bardzo standardowy. Wiesz co, niebieskich.
Ty, te czerwone ładne, kurde, to szkoda je niszczyć, ale potrzebuję je zmienić.
Wiesz co, mogę, do niebieskiego możemy zrobić czarny środek.
Ty, w sumie masz rację, czarny, to tam się nie będziemy...
Albo taki brąz. Brąz.
Tylko ja bym wolał, wiesz, taki niebieski troszkę bardziej ciemniejszy, żeby to był nie taki jasny, tylko taki bardziej, wiesz, taki ciemniejszy trochę. Wiesz, o co chodzi.
Dobra, dobra.
No.
A te obramówki, te wszystkie plastiki, to chciałbyś, żeby to zostało na czarno, czy jakiś srebrny dajemy, czy co?
Ty, Janusz, kurde. A jak myślisz, jak byś doradził?
No to ja bym zobaczył, jak to będzie wyglądać pod niebieski, wiesz?
Chodzi ci o ten grill? O grill ci chodzi? Czy srebrny?
No grill, grill.
Ale to ci powiem, że ja to za chromem tak za bardzo nie jestem, to wolę czarne elementy, ale jak ładnie będzie pod niebieskim wyglądać, to w sumie...
No to...
Dobra, Janusz, teraz ważna kwestia. Kiedy, ile?
Ile to ci powiem, jak przyjedziesz odebrać.
Tylko żebyś mnie nie zaskoczył z ceną.
Kiedy? No Skodę skończyłem.
A kiedy? Kiedy byś się za to zabrał już?
Już to trochę duży samochód, kurde, no.
No.
Wiesz co, przywieź tam jeszcze 200 i zaczynam zaraz. I tak nie mam co robić.
To czekaj, to 200, no to ja ci dam teraz od ręki 200, masz.
Wuzetkę do wypicia, a nie o 200 o tak o.
A, co?
Aj, chłopie, ty... Aj.
To czekaj, to kurde.
Się z foliem na łby pozamieniał.
To ja mam jeszcze dwusetkę w samochodzie, no.
A. No to daj.
Czekaj, ja pół litra.
A to jak już tam ja sobie wezmę, to już tam możesz iść.
Dobra, masz pół litra.
O kurwa, to dzisiaj będzie robota skończona może.
Czekaj, tylko demona wypędzę, poczekaj. O, trzymaj.
Dobra, będziemy działać.
No.
Ja sobie powoli o tu w cieniu postawię.
Tylko już, wiesz, robota ma być luks.
Na manienko. Wiadomo, no przecież to podstawa.
Dobra, Janusz, będzie w kontakcie. Rób ci, nie będę przeszkadzał.
No, na razie będę dzwonić.
Jesteśmy w kontakcie, na razie.
A, ta, no.
Dobra, widzowie, jedziemy do domu. No i co? No i mam nadzieję, że Janusz zrobi fajną robotę, no bo kurde, jak zrobi fuszerkę, no to będę lekko, nawet bardzo zdenerwowany. Musimy samochód przemalować, trzeba zmienić tamte w środku, ogólnie wygląd i tak dalej, żeby on się różnił totalnie. Żeby nikt po prostu nie miał wątpliwości, jakaś policja nie złapie czy coś. Także słuchajcie, no widzimy się po prostu niedługo, no jak już będę prawdopodobnie jechać po odbiór, czyli pewnie za no jakiś czas nagram ten odcinek, ale dla was to będzie moment, dla mnie pewnie, nie wiem, ze 2 tygodnie, jak nie lepiej, może ze 3 nawet, także trzymajcie się i do zobaczenia. Widzowie, słuchajcie, zajęło to tylko tydzień czasu. Powiem wam, że naprawdę ekspresowo, nie wiem, czy ktoś mu pomagał, czy nie. Ej, coś tam wyjeżdża. O kurde, czy to moja BMK? Nie, to nie moja. Nie, to... Nie no, nie, tamta to była pewnie inna. Ona była troszkę inna, bo ona miała być na Ej, to była niebieska, to może moja. Zaraz zobaczymy, czy na podwórku stoi. Jestem ciekawy właśnie efektu finalnego. Jak się będzie prezentować ten samochód, no bo kurde, powiem wam, że jestem... Specjalnie mówiłem, żeby nie wysyłał mi zdjęć, że zobaczę na miejscu. Dlatego no jestem, kurczę, ciekawy. O, to chyba tamta BM. A gdzie on pojechał moją BM-ką do cholery? No to super się zdziwi, że jeździ pod moją nieobecność. Ciekawe, dobrze, że ja przebieg spisałem, tak żeby będę wiedział, ile kilometrów zrobione. Januszem zaraz pogadamy na ten temat. O, proszę. O, ale zajebiście to wygląda, widzowie. Cie grom.
Siema Janusz!
Siema!
A gdzie ty jeździsz moim samochodem?
Powiem ci, to jest maszyna, kurde, aż się wysiadać nie chce.
A gdzie ty jeździsz moim samochodem?
Jazdę testową musiałem zrobić, wiesz, o co chodzi?
A, super Janusz, prosiłem cię o tablicę. Super.
A, tablicę ja mam przygotowane, zaraz założymy.
A.
Czekaj chwileczkę.
No dobrze, bo wiesz, bo tablica to jest ważna rzecz. A tutaj co w beczkach jest? Nic.
A, nic tam nie ma, wiesz, o co chodzi.
Chowam się do beczki. Janusz, czemu ty siedzisz w moim samochodzie?
No patrzę, powiem ci, że ja tutaj muszę jeszcze to potestować dobrze, no bo kurde, to jest samochód pierwsza klasa. Środeczek muszę zobaczyć, wszystko dobrze obszyte.
No wiesz.
Właśnie dzisiaj test taki robiłem, nawet kierę ci obszyłem, wiesz?
A no właśnie widzę, że...
Skórka, tutaj masz fajną sprawę grzanie, to tutaj byle jakiego materiału nie mogło być.
Ale fajna. Poczekaj, ja sobie zerknę. Kurczę, powiem ci, że ta skóra nawet pasuje.
No zobacz, to.
Nie no, ja za takie gówno nie zapłacę, Janusz.
Jak za gówno?
<laughs> A zobacz, zobacz co można robić. Możesz podnosić, widzisz?
No, widzę.
I opuszczać. Ja to właśnie akurat lubię na glebie, żeby był, nie? To powiem ci tak.
O, w końcu sportowy samochód, no nie?
Znaczy wiesz, no sportowy, ale ja lubię tak po prostu. Ale powiem ci tak, Janusz. Przepraszam ciebie, ale ja za takie gówno nie będę płacić.
Zawsze możesz zadzwonić po policję.
Kto? Janusz, kto to tak spierdzielił?
Ty przyjedziesz jeszcze raz tutaj do mnie, to ja się wtedy tak właśnie spytam, a kto to pan tak spierdzielił?
Janusz, no toż kurde, wiadomo, że żartuję. Moim zdaniem jest... No elegancko, no kurde, jestem zaskoczony,
Nie, ten kolorek ci ładnie dobrany.
powiem ci, że naprawdę kolorek ładnie i tu nie widać żadnych zacieków, fajnie, polerka też była robiona chyba. Felgi nawet!
Ceramikę masz też, ceramikę też masz. Felgi to od BMW zamawiałem.
A przepraszam, a stare felgi są w bagażniku?
Przecież znaczka nie miałeś. Wiesz co, taniej wyszło. Bo felgi wyszły tylko 1000 zł, tak jakby dopłaty, a tamtych nie ma.
A, no spoko, no to git, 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 git.
No.
Co jeszcze? No obszyte jest, co tu jeszcze takiego?
Oponki te same. Środeczek masz, nie dość, że skórka jest zmieniona, to jeszcze oczywiście jest obszycie takie, no górne zmienione tam delikatnie. Też jak zobaczysz pod nogi dywaniki, troszeczkę ci pozmieniałem.
No widzę, widzę właśnie, widzę. Ale Janusz, przepraszam cię, ale ja za takie gówno nie będę płacić. Niestety.
No, powiem ci, że kwota też fajna wyszła.
No, ale powiedz tak szczerze, ile?
Ten kolor lakieru?
No.
25 tysięcy złotych. Sam kolor lakieru.
Ile?
25 tysięcy złotych z kolorowaniem. Plus 1000 złotych felgi to masz 26 tysięcy złotych.
No Janusz.
Obszycie tą skórą. No masz ekskluzywny samochód, to na skórze nie mogłem pooszczędzać, tylko dałem ci taką kurde Nie, nie jakieś eko gówno, tylko masz normalną skórę, taką jak robili kiedyś, załatwiłem po dojściach.
Janusz. No.
No tutaj też kwota tej skóry to jest 20 tysięcy złotych.
Ja pierdzielę. Janusz, powiem ci tak.
46 tysięcy złotych plus robocizna w zaokrągleniu 50 tysięcy złotych.
Janusz, licz jak dla kumpla, a nie jak dla wiesz.
Znaczy, ja ci liczę robociznę czwórkę, no to za cały tydzień to wiesz, to i tak jest mało, ja ci liczę właśnie po znajomości, a te ceny to ja ci rynkowe dałem, ja nic nie zrobiłem na tym.
Ta, na pewno. Na pewno miałeś jakiś.
Znaczy, no zarobiłem czwórkę, no czwórkę zarobię na wszystkim, no nie?
Nie, na pewno więcej zarobisz.
Naprawdę ci mówię.
Serio?
No. I te lewe blachy to tutaj musisz jakoś sobie założyć, albo założysz u siebie, bo czy ja mam ci to założyć?
No to to ja u siebie założę już. A chyba że dasz radę, to załóż.
No to zaraz to zmienimy, tylko to, nie wiem, robisz tego vloga, to żebyś vloga nie robił.
A, widzowie, to czekajcie, ja zmienię tablicę, żeby właśnie to nie było na vlogu, bo zaraz ktoś podpierdzieli mnie. Jak coś, to tablice są oryginał.
Bo to nie są, wiesz...
Jak coś, to tablice są oryginał.
Tak, tak.
Że zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, tablica już nowa jest zamontowana. Jak widzicie, jestem Polakiem na 1000% oczywiście. <clears throat> Także słuchaj.
No, procentów nie wolno dawać na tych, no to wiesz.
No nie, no nie można, także no niech będzie te 0 jako procent. Słuchaj, Janusz.
Ale to i tak mówiłeś, to dla jaj jest to.
No toż to dla jaj tylko, no toż ja tylko to zdejmę zara, nie? A powiedz mi, to teraz ci dać gotówkę, czy przelewem ci wysłać?
Oj, wiesz co, gotóweczka u mnie tylko, bo wiesz, firma nie jest zarejestrowana.
A, ja wiem, ja rozumiem. Ja rozumiem, dobra. Dobra, to trzymaj tu sobie, przelicz. Przelicz sobie.
Dobra.
Mam nadzieję, że 20 tysięcy ci starczy.
Nie. A gdzie 30?
Jakie 30?
No przecież 50 wyszło za wszystko.
<laughs> No Janusz, no już kurde, byś dał rabacik dla kumpla, no.
Jak rabacik, jak ja za to wszystko płaciłem?
<laughs> No dobra.
To i tak masz rabat. Normalnie za robotę takiego czegoś to bym ósemkę wziął, a ty masz czwórkę.
Trzymaj, trzymaj. No dobra, sorry Janusz, tu kurde, nie denerwuj się, spokojnie, no.
No.
To już my się razem <laughs> uczyliśmy.
Żeś ciśnienie podniósł. Muszę iść za traktor. Na razie.
Co, już setę idziesz walić?
Jedną to.
Janusz, kurde, ty za dużo pijesz. Kiedyś był dobry chłopak, pamiętam, nie piłeś w ogóle. Dobra.
To przez to baba.
Dobra, chłopie, na razie, muszę lecieć.
No.
Dzięki bardzo.
Na razie.
Jutro ci samogonki przywiozę trochę.
Będziemy się widzieć niedługo.
Dobra, na razie.
Nara.
Dobra, widzowie, spadamy na chatę. Michała niestety nie ma, bo pojechał do kobiety, ale słuchajcie, wieczorem ma być. Mam nadzieję, że uda się nagrać też reakcję jego na ten po prostu wóz, bo jestem ciekawy jego reakcji, no bo on też nie chciał, żebym wysyłał mu zdjęcia, bo chciał po prostu mieć niespodziankę. Także no zobaczymy, mam nadzieję, że mu się spodoba. No mi się ten kolor osobiście, wam powiem, że podoba. I to nawet bardzo. Czerwony też by był ok, ale ten niebieski jakoś tak, no nie wiem. No fajnie wygląda, do BMki pasuje w sam raz. Zobaczcie, znaczek BMki i BMK, elegancko to wygląda. Podoba mi się też tutaj to zawieszenie, że można je sobie regulować.
To jest naprawdę bardzo fajna rzecz, bo zobaczcie, on w ten sposób się prezentuje, taki obniżony, no tak jak sportowy wóz, nie? Ogólnie X7 mi się strasznie podobają, ale możemy je sobie troszkę podnieść. Tak, czekajcie, nie za dużo. Nie za dużo, tak o mniej więcej, o coś ten deseń sobie podniesiemy, tak myślę, że jest odpowiednio. Bo wiecie, suwik musi być, ja też nie chciałem za bardzo sportowego samochodu, takiego stricte sportowego, no bo wiecie, my jesteśmy na gospodarce, czasami trzeba podjechać na pole, gdzieś tam, wiecie, po polnych różnych drogach rozwalonych i no i niestety i te drogi nie są jakieś kurcze równe, a weź sportowym samochodem, wiecie, a po co kupować dwa, jak można mieć jeden do wszystkiego. Tutaj zawieszenie tylko dajesz do góry i wszystko, dobra. Postawimy go, a teraz to możemy go w sobie stawiać, gdzie się nam podoba. Poczekajcie, jak go postawię, ale i tak go tutaj do wiaty postawię, bo trzeba go garażować, bo szkoda takiej fury. No zobaczcie, ukradliśmy furę, no i mam nadzieję, że nie będzie za to żadnych konsekwencji. Ten chłop w ogóle wypisywał SMS-y, ale ja sobie numer już zmieniłem, także mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu. Wiecie, teraz się udało to i tak, kurczę, przemalować. Wygląda w ogóle totalnie, totalnie inaczej. Co jeszcze? Ciekawe, czy Michał... A, Michał dopiero pod wieczór. To jeszcze go nie będzie. Ale słuchajcie, no co, posieliśmy ostatnio na odcinku u Michała rzepaku troszeczkę. Nie wiem, czy jechać teraz na wieczór i jeszcze siać, czy dzisiaj to zostawić, bo mamy jeszcze kawałeczek. Będzie też trzeba w niedługim czasie pojechać, słuchajcie, kupić siewnik do kukurydzy. Już Michał oglądał ogłoszenia, też trochę oglądałem w okolicy. Mamy taki fajny jeden, w sumie nawet dwa chyba, siewniki. Więc słuchajcie, no trzeba się po prostu przejechać, zobaczyć. No mam nadzieję, że uda się jakoś na dniach nawet, żeby się przejechać, zobaczyć, jak to wygląda, bo wiadomo, na żywo to jest co innego. Ja to wolę, powiem wam, pojechać na żywo, sprawdzić, niż przez internet dzwonić się, doszukiwać, kurde, tam ja wolę wszystko, słuchajcie, na żywo, na żywo ja widzę, czy sprzęt jest dobry, czy sprzęt się nadaje, czy się, wiecie, nie nadaje, no taka jest prawda, no niestety. O skurwesyn. Policja? Dzień dobry.
Dzień dobry, pukamy, nie otwiera pan.
Nie, a przepraszam, o co chodzi?
Starszy sierżant Michał Młot.
Witam panie Michale. My name Charles.
Wie pan, że pan jest oskarżony o kradzież samochodu?
Słucham?
Znaczy to oskarżenia są przez właściciela, także to nie są takie oficjalne przez sąd, także może pan być troszeczkę spokojny, ale nie do końca.
Aha. No proszę pana, no to ja... Ale przepraszam, można wiedzieć od kogo?
Tu jest wezwanie do przeszukania gospodarstwa przez właśnie moją osobę.
A proszę bardzo, <laughs> proszę pana, ja nie mam...
Przez właściciela stacji tutaj okolicznej, co miał tam sporo samochodów, bo jest na kamerach ledwo co, ale jak ktoś wyjeżdżał tym samochodem w lewą stronę i że nie wiem, podał pana jako przykład, że może u pana być.
A. Kojarzę. Aha, no dobrze, rozumiem. Ja nie mam, proszę pana, nic przeciwko, proszę przeszukiwać. Nie mam naprawdę nic przeciwko, także...
Nie ma problemu, ale też troszkę dziwne, że takie, wie pan, oskarżenia w moim kierunku poszły, bo ja przecież nie mam nic sobie do zarzucenia.
Dobrze, to ja to zobaczę.
Faktycznie miałem jedną taką sytuację z tamtym panem po prostu na jeździe testowej, że tak panu powiem, no przydarzyła mi się u niego przykra historia i no jakby no lekko rozwaliłem mu auto, ale oddałem mu pieniądze za to auto, więc tak, czyli nie ma żadnego problemu, więc jestem troszkę zaskoczony tym, że pan teraz przyjechał tutaj, że jakieś auto ukradli.
Jaka? A, czyli jesteście kwita. Nie wiem, czy mandaciku nie będzie, ze względu na to, że krowy mogą uciec na drogę i stworzyć zagrożenie.
Ale krowy to się zamyka. Proszę pana, krowy są nauczone i one nie wychodzą.
Aha.
No. I pan sobie jaj nie robi. Proszę pana.
No, te krowy.
No proszę pana, no krowy, wszędzie krowy, no proszę pana, jak na gospodarce, tak? Tu nic nie ma, no. Ale może pan popatrzeć, ja tak jak mówiłem, no nie mam nic do ukrycia, także proszę sprawdzać, śmiało chodzić, sprawdzać wszystko.
Rozumiem, rozumiem.
Wie pan, też mam teraz trochę wolnego czasu, bo miałem jechać siać, ale mówię, może dzisiaj sobie odpocznę, jakieś, wie pan, piwko, coś ten. No i tak to jest, słuchaj, panie. No tu nic nie ma, pan, jak widzisz zresztą.
Co to jest?
Ale słucham. O co chodzi?
Co to za rejestracja?
Jestem Polakiem na 1000%. Albo 100%.
To sobie jaja ze mnie robisz?
No ale o co chodzi?
Myślisz, gówniarzu, że jak sobie drogich samochodów nakupicie, to możecie jeździć takie rejestracje mieć?
A przepraszam, bo co, nie można?
Tylko spotkam tylko na ulicy gdzieś. Od razu dowód zabieram, za takie rejestracje, od razu.
Spokojnie.
Wyjedziesz tylko za bramę.
Spokojnie, to tylko dla jajec.
Dowód zabieram, dowód zabieram.
Spokojnie, panie władzo, to tylko dla jajec, panie komisariacie, niech się pan nie denerwuje. Wszystko w formie dowcipu, to tylko tak wie pan dla jaj.
Co to jest za bębka?
Jak siódemka, proszę pana. A, kupiłem.
No, taką właśnie skradziono.
Taką samą skradziono, tak? Już pan sobie jaj nie robi.
Muszę zdjęcia odpalić.
No. Proszę pana, ja ją kupiłem, kurde, za takie pieniądze i to już rok temu, więc sobie wypraszam. Że na rok, już rok mam.
Kurde, kolor się nie zgadza.
No to tym bardziej, no.
Felgi inne.
Proszę pana, no. Tak jak mówiłem, ja je kupiłem już rok temu, także.
Szyby jakby przyciemnione trochę bardziej. Środek też inny.
No to proszę pana, to są jakieś wątpliwości?
Tam jakiś czerwony był. Łoprzycia też inne, no wie pan co, no chyba.
To ma pan wątpliwości jakieś?
Wie pan co, ja bym chciał jeszcze zobaczyć dowód rejestracyjny tego samochodu.
Czy wie pan co, to wie pan co, teraz aktualnie nie ma takiej opcji, bo jakby to panu powiedzieć, mój wspólnik, kurczę, który mamy tutaj gospodarstwo, pojechał i ma dowód przy sobie, tak? To wie pan, może pan jutro przyskoczyć czy coś?
To dobrze, to...
Byśmy, kurczę, to jakoś...
No wie pan co, ja chcę to tak dla pewności, no bo ten samochód no różni się, no co prawda, no model ten sam, no ale...
No wie pan, no ja rozumiem, no ja pana rozumiem, no jak pan chce tam dla pewności, także to jutro możemy się umówić, pan wyskoczył, ja bym panu zademonstrował ten dowód.
No to no dobra, no to mogę jutro, o której tam godzinie panu pasuje, bo ja dziś o 9 bym był.
Wie pan co, no to może być i o 10 albo 9, no.
Historia auta znana, dobrze pan kupił?
Oczywiście, kupiony oczywiście z salonu, także nie ma problemu.
Ile to ma przebiegu?
Proszę pana, przebiegu ma, już panu mówię. Proszę pana, poczeka pan odpalę. O, że pana raptem 17 500. O, sorry, panie. Czekaj pan, światło włączyłem.
Wie pan co, no przebieg bardzo podobny do tego skradzionego auta.
No na pewno.
Wie pan co, no te samochody jak z salonu wychodziły, to ile mają mieć w końcu, no nie?
No też o to chodzi, proszę pana, no. Wie pan, no już tutaj nie chcę się... Może chłop też po prostu chciał mnie wpierdzielić, bo widział, że mam podobny samochód i teraz by chciał, nie wiem, ktoś mu ukradł i chce odzyskać. Wie pan, ja się nie dam tak łatwo, bo to jest samochód, na który ja mam papierologię pełną, wszystko po prostu mam, tak?
A mogę zobaczyć, tylko że to znowu nie wiem, bo nie chcę panu zepsuć, bo tutaj byśmy zobaczyli, czy to okleina nie jest przypadkiem.
Proszę pana, może pan sprawdzać, czy to jest okleina, czy nie.
No ale jak ja panu zedrę lakier, to co wtedy?
Aha, no to nie, no to przepraszam, to będzie pan płacił.
Albo okleinę zedrę, to przecież...
No to trzeba, no to wtedy pan płaci, no. Proszę pana, już bez jaj.
No nie wiem, najwyżej przyjadę z nakazem sprawdzenia lakieru i tyle, no bo to bez nakazu to wie pan. Nie będę ryzykował.
Proszę pana, ja samochód kupiłem rok temu. Proszę się ode mnie odtegocić. Dziękuję, do widzenia.
Dobra. Tu wszystko na gospodarstwie z pozwoleniami.
Tak, wszystko z pozwoleniami. Do widzenia panu. Do widzenia. Proszę pana.
Przypadkiem może tu gdzieś macie ten samochód schowany.
No już pan chyba sobie jaja.
Tamta działka należy do pana? O ta, za płotem?
O nie, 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 tamta nie. To już nie, nie moje.
Aha, czyli to jest dotąd wasze.
Tak, tylko dotąd. Tam już tam nic nie moje. Jakby pan chciał wiedzieć. Także nie, nie, nie. Także...
Dobra, wie pan co, no to chyba tyle po mnie, no bo co ja tu będę sprawdzał?
No tak, no to panie, no to co pan tu będziesz więcej sprawdzał, no.
Krzaki tam zajrzę trochę, bo...
Tu zajrzy pan tam, nic i tak nie ma. Same krzaczory, to powinni powykaszać te krzaczory, a nie to tak.
Komarów tylko.
Wie pan, czasami tak jest, że to gdzieś poza gospodarstwem ludzie jak coś ukradną, trzymają.
Ja rozumiem, proszę pana, ale czemu pan cały czas taki pewny, że ja ukradłem?
Poza miejscem.
Sprawdzali państwo innych? Ja sobie wypraszam takie obelgi.
No tam nic nie ma. No dobra, no to no wie pan co, no to tyle, no ja będę jechał.
No dobrze, proszę pana, no to...
Jutro przyjeżdżam sprawdzić dowodzik rejestracyjny od samochodu.
Dobrze, nie ma problemu.
Historię zakupu pan przygotuje, wszystkie faktury, wszystkie zobowiązania, które są potrzebne, żeby sprawdzić właśnie wierzytelność tego samochodu.
Dobrze.
No jest tego troszeczkę, także proszę to wszystko mieć przygotowane.
Dobrze. Nie ma problemu.
Jutro przyjedzie też ze mną osoba, która to wszystko bardzo dobrze ogarnie i zna się w tematach.
Dobrze, w
Albo ona sama przyjedzie.
takim razie dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
No. Kurde, widzowie, ja pierdziel, ale stresu się nabawiłem. Zobaczcie, w ten sam dzień, co odebrałem, od razu policja. Tylko teraz mamy problem. Bo skąd ja wezmę dowód od niego i skąd ja wezmę jakieś papiery na to, że go kupiłem? Będzie trzeba to wszystko podrobić. Damy radę, słuchajcie. Będzie to trzeba wszystko podrobić. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.